Pod świetnymi chorągwiami, głośny trąbą i bębnami, wieży pochylony lasem, dla sławy, dla zysku czasem.
Powtarzamy. Trafienie zawodnika czerwonego. 3, 2, 3-1 dla czerwonego.
Masz.
Towarzyszyć.
Fajnie.
Weź może jakoś ten, schowaj się pod pałatkę czy coś.
Nie, spokojnie, wiesz, jestem już mokry, aparat jest wodoodporny.
Aha, no to jak tam wolisz.
Trafienie dla zawodnika niebieskiego. Stan 2-1 dla czerwonych.
Sceneria jak w potopie, nie?
Mgła. <laughs> Ale zobacz, jak linie wydeptali między sobą.
Tak. Te duble niepotrzebne kompletnie.
Trafienie obopólne. Numer 1. 2-1 dla czerwonych. Pierwsze trafienie obopólne. Walczymy dalej.
Te walki o stawkę są tak brzydkie, nie?
I zawodnik czerwony, trzecie trafienie. Wygrywa tę walkę.
Brawo! To się ocenzuruje.